Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Dzisiaj wyszedł update, więc sobie go wam puszczę i może sobie coś porozmawiamy na ten temat. No dobra, to zaczynamy, co? To są skiny. O, to jest nowa postać, Jackie. To jest jej ult, Brawl Talk. Postaram się wam wszystko czytać.
Hello and welcome to Brawl Talk.
Siemanko, witajcie.
We've got a super exciting update for you.
Mamy dla was mega...
It's going to last us all the way through May.
Będzie trwała aż do maja.
Have 2 brawlers, 8 skins, rework to old environments and a new environment, new challenge, and gadgets.
Mamy 8 skinów, ulepszenie Czekajcie. I gadżety.
Gadgets. Gadgets are a unique ability that are coming to every brawler in the game.
Gadżety to unikalne umiejętności dla każdego zadymiarza w grze.
They'll unlock at power level 7.
Odblokuje się na 7.
Find them in boxes and in the shop.
poziomie mocy.
They are a bit more common than star powers, meaning that it's easier to find in boxes, but they are not as easy to use.
Teraz są pokazane te, wiecie, gadżety. 8-bit się teleportuje.
That's right, you can only use them a limited number of times per match, and then you're out.
Po czym zostają...
So let's start with the things we are seeing in March. First, the Brawler Jacky.
To jest ta nowa postać Jackie.
That's right, Jackie is a new super rare brawler coming with the update. She's very loud, she has a jackhammer, and because her tools are so loud, she annoys the out of Carl.
Nie wiem, kiedy będzie, czy update. Mówiłem wam, że kiedy będzie, ale Brawl Talka w tym miesiącu będzie, nie?
She's part of the Carl and Mike gang, and you can see her hopping with her jackhammer.
I jeszcze w kwietniu będzie na końcu. Więc wiecie. To jest jej ult.
And her attack, it's you don't have to aim, it's just like an area around her, which means that's really strong, but you have to be close to the brawler to actually do some damage.
Gadżety, gadżety. Co ale tak właśnie jest, a jej superatak jest bardzo użyteczna.
That's exactly right, and her super is really neat. It pulls in all nearby brawlers
Bardzo użyteczna, przyciąga wszystkich zadymiarzy niepodal.
and does damage to them.
Trzeba być bardzo blisko, żeby...
Now let's talk about skins.
We have a Darryl rework, Mascot Darryl, 2 new star skins, have College Emz, and Evil by Academy.
O, Darryl Remodel, moim zdaniem jest ten, w piłce jest Darryl, to jest śmieszny skin. W końcu Emz ma jakiegoś skina, nie?
And let's not forget PSC Challenge.
O, tegoż skina będzie można zdobyć za challenge.
But one cool thing about the PSC Challenge is that you can get it
Dobra, tutaj jest Brawl Ball.
has the same layout.
To jest tak samo jak challenge ten Champion Sheet, tylko że będą same mapy Brawl Balla i 9 minut będzie.
But wait, I forgot something.
Dobra, i przemieniają się. Znowu się przemieniają.
As I was saying, the format is a bit different, so it's actually easier now.
9 zwycięstw do zdobycia skina Shelly. No wiesz. I dzięki daj mi, nie wiem, jak to się... Okej.
In addition, tickets will no longer
To ważne, dodatko bilety nie będą już dostępne. Usuniemy je, więc używaj. No i obecnie.
That's right. So if you've ever been in a match,
No, to jest dalej to.
Well, that means
Moim zdaniem będzie fajna, a i ten zadymiarz będzie bardzo rzadki.
you'll lose 4 trophies to junk
Tylko nie wiadomo, jak ten drugi zadymiarz będzie. O, tak się zapada. Kozak. O, jak się smuci, to jest kozak. Tylko nie wiem, jak się ten cieszy.
But that's not all.
I teraz już wkrótce. Dobra. Na środku widzicie Horus Bu, który wygrał właśnie, nie? Po lewej widzicie, czekaj, teraz mi napis zasłania. Aha, treningowy Mike, Horus Bo, nie wiem, Tanuki Jess jakiś. Tak. Teraz będzie ta kwietniowa nowa postać. Hello. Hello. Ona już za trawą jakby, nie? Zauważcie. Fajny, bardzo fajny.
Don't forget to subscribe and like the video.
Pomnijcie dać supa oczywiście, mi też nie zastąpicie, jak im to mi też, nie?
Share with
One thing.
I jeszcze jedno. I zniknął koleś.
Frank.
Frank będzie bardzo zły.
Now let's talk about skins.
Pogadamy trochę. Mamy remodel Daryl.
The
Dwie nowe gwiazdy. No. Dobra.
I don't know.
Teraz słuchajcie, przejdźmy sobie na moje konto Brawl Stars. I sobie jak w sumie jak trzeba wydać te bilety, to w sumie zagramy sobie to, jak w sumie trzeba wydać, nie? Wielką grę sobie zagramy. Może będę bossem. Ból.
Time to get constructive.
Dyn, dyn. Gdzie on się kryje? Ból to będzie kamper. Tam będzie. Trzeba na niego bóla chyba szybko załatwimy, bo nie można do niego blisko podchodzić, no nie? O, ucieka. Czekajcie. Trzeba go wszystko szybko bić. No, elo mordo! Mamy dwie Jessie! Nie, ja chcę postawić tylko działko. Ból, daj mi. Proszę, tylko chcę to postawić. Prezencika ci zrobię. No, jest ten ból trochę, trochę nieogarnięty, wiecie? Tak chodzi se. Uciekł, teraz dobrze zrobił. Ale moje działko będzie go bić. W sumie. Dobrze, MZ, bardzo ładnie. Bardzo ładnie, <laughs> dwa działka. Moje już dziadło, nie, najgorzej. Szybko, szybko, szybko. Ten ból ogarnia teraz. W sumie unika nas tak, że normalnie.
No wiecie, o co mi chodzi, nie? Bulogarnia, ej, ty, wy. Bulogarnia. Jeszcze ani razu nie dadłem. Nie, to będzie bez sensu dawać działko. Pozdrawiam jedną osobę, co mnie ogląda. Jak zawsze. Tutaj damy działko. Tego Star Powera ma głupi ból. Co to on będzie miał cały czas już to? Jezu, on będzie już miał cały czas tą tarczę. Calutki czas, dopóki go nie zabijemy. Ale no to już nie powinien wytrzymać 2 minut. Znaczy 2 minuty wytrzymał, ale wygramy to, jak widzicie sami. Mam nadzieję, ale wygramy to. Na farcie. Nie? Ej! Nie fair! Oszukaństwo. Ale mamy skrzyneczkę. 18 monet, 4 do Tika, 8 do Bita. Teraz se zabiorę. Kim ja grałem? El Primo. I se kilka gierek zagramy duo. Nie zostawiliście tyle lajkaczów, więc nie było tego, wiecie, odcinka z tego wydarzenia mistrzowskiego, ale nawet nie byliście by zadowoleni, bo zrobiłem tylko jednego wina, a resztę 4 przegrałem. Więc raczej byście nie byli zadowoleni. Kiedyś mi szło lepiej. No, ale wiecie sami co. Dobra, zabiliśmy. Trzeba stąd jak najszybciej uciec. Nie muszę mieć ulta naładowanego. Leć. Dobra. No, no, no. Kurde! Nie, co ty robisz, Żeli? Uciekaj! Byle gdzie do dupy uciekaj. Przepraszam. Serio? Kurde! Trzeba się odrobić. Gram sobie jakąś inną postacią. Mam to w dupie. Jessie. Ten, ten, ten. Ej, możecie mi napisać w komentarzu, jak obstawiacie ta druga postać w kwietniowa, jakiego będzie danu? Czy epicka, czy mityczna, czy bardzo rzadka, czy rzadka? No, obstawiajcie mi to. Ja jestem bardzo ciekawy. Poczytam wasze komentarze. Chętnie, chętnie po prostu poczytam. I na kolejny odcinek powiem, czy ktoś ma rację według mnie. No może nie mieć, ja też mogę nie mieć racji, ale... Czekajcie. Co? Co?
I tutaj będą ludzie. Nie, nie ma zadymiarzy. Dobra, poszczęściło ci się, Rico, akurat. Teraz ci się poszczęści. No nie! Jeszcze raz. Kurde! Najgorzej! Teraz musimy to wygrać. Patrzcie, wygramy to, ale przynajmniej drugie miejsce. Penny, ruszaj się. Nie będę grał Sawkiem, no nie? To nie ma sensu grać Sawkiem. Barley i Jessie. Tą Jessie, słuchajcie, porobimy. Dobra, jedna drużyna padła. Mamy dużo power cubesów, 7. I chyba to wygramy raczej. Powinniśmy. Na pstryk to wygramy raczej. Ja biję nawet dużo. Czekajcie, my tu chyba królujemy na razie na tej mapie. Ale słuchajcie, trzeba bić. Trzeba dużo bić. O kurde. Zabiliśmy tego 8-bita, fajnie. 8 power cubesów. Teraz jego trzeba będzie dojechać. W sumie on już nie ma nigdzie do uciekania, no nie? W sumie on mnie załatwi za chwilę. No to tak nie może być. Słuchajcie, ja się trochę podregeneruję. Dobra, zabiliśmy 9 power cubesów. Serio, znowu to samo się robi? Nie! Kurde! 11 power cubesów. Bardzo ładnie. 8-bit chyba czuje, że my tu jesteśmy.